Dzień dobry, nazywam się Marcin Czubaszek i jestem przedstawicielem Studenckiego Koła Naukowego Analizy Danych w Biznesie (ADaBiz) z Wydziału Inżynierii Zarządzania. Zajmujemy się, jak sama nazwa wskazuje, szeroko pojętą analizą danych w biznesie, głównie pod kątem logistycznym, ale nie tylko. Prowadzimy właściwie takie badania bardziej w kierunku tego, jak zmienia się transport lotniczy w kontekście wykorzystania sztucznej inteligencji oraz zmian dotyczących klimatu. Chodzi głównie o ograniczenie jego negatywnego wpływu na środowisko. Jak wiemy, lot samolotu nigdy nie jest zbyt ekologiczny, ale uwzględniając, jaką mamy sytuację na świecie, musimy coś z tym zrobić. No i staramy się zobaczyć, jak możemy ten problem rozwiązać. Koło liczy 8 członków. Serdecznie zapraszamy do Studenckiego Koła Naukowego (ADaBiz).